Witaj na podcaście na temat emocji ciała i komunikacji. Nazywam się Bartosz Zadurski i dziś chciałbym opowiedzieć, jak nie zmieniać bólu w cierpienie. Zanim przejdę do tematu, jeśli interesują Cię tego typu treści, chcesz więcej materiałów edukacyjnych, a także różnych polecajek, ćwiczeń, zapraszam Cię do moich osobistych listów rozwojowych. Średnio raz do dwóch razy w miesiącu wysyłam osobiste listy rozwojowe z różnymi treściami edukacyjnymi, polecajkami książek, praktyk, innych materiałów. Link do zapisu znajdziesz w opisie tego odcinka. Jaka jest różnica między bólem a cierpieniem? Jest to jedno z tak zwanych rozróżnień kluczowych, a rozróżnienia kluczowe mają to do siebie, że bardzo często nam się ścierają i nie łapiemy różnicy między nimi. Są bardzo blisko siebie. Więc dobrze jest z uwagą przyjrzeć się temu tematowi, aby sprawdzić te różnice. Ból jest naturalną reakcją na sytuację, gdy jakieś nasze ważne potrzeby pozostają niezaspokojone. Ból jest czymś nieuniknionym. Jest to coś, co jest wpisane w nasze ludzkie doświadczenie. Natomiast cierpienie pojawia się, gdy interpretujemy lub oceniamy nasz ból, pogłębiając go poprzez nasze myśli, poprzez osądy, poprzez strategie mentalne, które utrzymują nas w tym stanie cierpienia. I podam przykład. Przykład na ból. Czuję smutek i tęsknotę, ponieważ zależy mi na bliskości i kontakcie. Od tygodnia nie rozmawialiśmy ze sobą. Cierpienie. Na pewno już mnie nie kocha. Pewnie coś zrobiłem nie tak i teraz zawsze już będę sam. To się nigdy nie zmieni. Zwróć uwagę, że w tym pierwszym przypadku mamy czysty kontakt z bólem wynikający z niezaspokojonej potrzeby. Natomiast w tym drugim przypadku ból zmienia się w cierpienie poprzez interpretację i katastroficzne scenariusze. Więc można też powiedzieć inaczej, że różnicą między bólem a cierpieniem w dużym uproszczeniu jest różnica między czystymi obserwacjami a interpretacjami i naszymi osądami, ocenami. To niełatwa umiejętność, która często nam się właśnie myli, zaciera. Myślimy, że coś jest faktem, a jest jakąś naszą osobistą interpretacją. I nie ma nic złego w pewnych interpretacjach, jeśli mam ich świadomość i świadomie łapię się, że interpretuję. Przykładowo, przechodząc przez ulicę, przez jezdnię, interpretuję, z jaką prędkością nadjeżdża samochód i czy zdążę w bezpieczny sposób przejść. To jest interpretacja, która zazwyczaj służy mi w życiu.
Chyba że zinterpretuję, że zdążę, a jednak nie zdążyłem, choć często jest to związane z jakimś wahaniem i niezauważeniem tego, że kurczę, nie wiem, czy zdążę. Ale wróćmy do kolejnych przykładów różnic między bólem a cierpieniem. Ból. Jestem sfrustrowana i zmęczona, bo moja potrzeba sensu i docenienia nie jest spełniona w obecnej pracy. Cierpienie. Jestem beznadziejna, skoro nie umiem znaleźć sensu w pracy. Nigdy nie będę szczęśliwa zawodowo. Jestem skazana na porażkę. Tutaj ból pochodzi bezpośrednio z niespełnienia ważnych potrzeb. Natomiast cierpienie pojawia się w wyniku samokrytyki i generalizowania sytuacji, co utrudnia skuteczne działanie. Kolejny przykład. Ból. Czuję fizyczny dyskomfort i smutek, bo przez kontuzję nie mogę tańczyć, a kocham tańczyć i taniec zaspokajał moje potrzeby ruchu, więzi i zdrowia. Cierpienie. Moje ciało cierpi i mnie zawodzi. Nigdy już nie wrócę do formy. Straciłem najlepsze wydarzenia taneczne. Ból w tym przypadku jasno pokazuje potrzeby, które są niezaspokojone przez kontuzję. Cierpienie zaś pojawia się poprzez myśli pełne żalu, krytyki i poczucia trwałej straty. Ważną też umiejętnością może być umiejętność odczytywania potrzeb, które są niezaspokojone w danej sytuacji. Gdy ja złapię też tę potrzebę, uświadomię ją sobie, to mogę się też tym zaopiekować. Bo w tej sytuacji może dana potrzeba jest niezaspokojona, ale mamy różne, aż wręcz nieskończone możliwości zaspokajania potrzeb poprzez różne strategie. Więc dochodzi też tu kolejna umiejętność, która przydaje się do tego, aby rozróżniać ból od cierpienia, aby być bardziej świadomym tego, co generuje mój ból. To, do czego Cię zapraszam, to do praktyki świadomości swojego bólu. Z miejsca empatii, rozpoznania uczuć i potrzeb, tych uniwersalnych potrzeb, bez dokładania tej dodatkowej warstwy interpretacji czy ocen, które powodują cierpienie. Kiedy zauważasz, że pojawi się ból, zauważ, o jakich niezaspokojonych potrzebach on mówi. I zauważaj też, czy nie przechodzi on w cierpienie poprzez interpretację, ocenę, osądy. A jak tak się dzieje, to warto zatrzymać się i sprawdzić, co się dzieje ze mną. Znów przyjrzeć się temu, jakie moje niezaspokojone potrzeby kryją się za tym bólem. Czy jestem gotowy, gotowa puścić interpretacje, które powodują moje cierpienie?
To kluczowy krok do wyzwolenia się z pułapki cierpienia i powrotu do empatycznego kontaktu ze sobą. Jeśli ten temat Cię interesuje i chcesz nauczyć się rozróżniania, co jest bólem, a co cierpieniem, nauczyć się rozróżniania obserwacji od interpretacji, czyli naszych ocen, osądów, ale także uświadamiania sobie potrzeb, to zapraszam Cię na praktykę poprzez studium komunikacji empatycznej bądź warsztaty komunikacji empatycznej, gdzie praktykujemy te rozróżnienia, praktykujemy szukanie uczuć, które prowadzą do potrzeb, więc też i odkrywanie naszych potrzeb. To praktyka, która mi osobiście dała bardzo, bardzo dużo. Zmieniła bardzo dużo w moim postrzeganiu siebie samego, ale też i w relacjach z innymi i też postrzegania świata. Zachęcam Cię do praktyki, bo ta praktyka możliwe, że też, a ja jestem przekonany, że może dużo zmienić w Twoim życiu. Szczegóły znajdziesz na mojej stronie, link w opisie. Do usłyszenia, do zobaczenia i zapraszam do subskrypcji, a także na mojego Facebooka, Instagrama, jeśli interesuje Cię więcej podobnych treści. Cześć!